Witam wszystkich bardzo serdecznie na lutowym czytaniu dla bliźniąt. Jest to czytanie ogólne, dlatego też nie ze wszystkimi będzie ono rezonować. Moi drodzy, pojawiają mi się tutaj dwa scenariusze, jeżeli chodzi o początek całej sytuacji. Mianowicie zaczynamy Wasze czytanie od wisielca. I teraz tak, ta karta może reprezentować kogoś, kogo znacie, ale ta osoba nie była w kontakcie z Wami od jakiegoś czasu. Po prostu była cisza, tak? Nie musi to być ktoś, kto jest dla Was ważny. Jest to zdecydowanie ktoś, z kim już mieliście do czynienia i po prostu nie było kontaktu bez względu na to, co tam by się działo, tak? Druga opcja to jest taka, że ten wisielec reprezentuje Was, ale on by reprezentował Was w takiej sytuacji, kiedy to Wam były zatykane usta, albo po prostu osoba, z którą będziecie mieli do czynienia w lutym, jest to ktoś, kto do tej pory uważał, że albo się nie znacie i lepiej, żebyście się nie odzywali, albo po prostu co byście nie powiedzieli, to ta osoba tak jakby to albo ignorowała, puszczała mimo uszu, tak jakby nie brała na poważnie rzeczy, które mówiliście, czy na przykład nie brała pod uwagę waszej sugestii. Oczywiście nie brała albo nie brał, tak, bo to może być osoba jakiejkolwiek płci. W każdym razie oczywiście używajcie tutaj swojej intuicji, żeby wydedukować, jak w Waszym konkretnym przypadku ta sytuacja może się rozwinąć, czy ten wisielec reprezentuje Was wobec osoby, która do tej pory tak jakby nie uważała Waszej pozycji i w ogóle tak jakby nie liczyła się z Waszym zdaniem, czy też ten wisielec oznaczałby kogoś, z kim od jakiegoś czasu nie było kontaktu. Oczywiście, jeżeli ten drugi scenariusz odpowiada akurat do Waszej konkretnej sytuacji, tak jakby ten brak kontaktu, mam wrażenie, że on nie wziął się z jakiejś burzliwej sytuacji, czy z jakiegoś obrażenia. Nie, to po prostu raczej jakiś normalny tok życia, tak, spowodował, że po prostu tego kontaktu nie było między Wami a tą osobą. Po wisielcu mamy asa buław. I to jest sytuacja, w której Wy otrzymujecie komunikację od tej drugiej osoby, bez względu na to, kim dla Was jest ten wisielec w tym czytaniu, tak? Po prostu chodzi o komunikację między Wami a tą drugą osobą, ponieważ ta druga osoba ma jakiś pomysł. I teraz, ku Waszemu zaskoczeniu, ta osoba nagle sobie o Was albo przypomina, albo po prostu zdaje sobie sprawę z tego, że Wy jesteście ekspertem w tej dziedzinie, w której ta osoba ma pomysł. Dlatego dalej mamy kartę gwiazdy i karta gwiazdy reprezentuje Was. Jakobyście Wy byli właśnie taką gwiazdą, takim punktem orientacyjnym dla tej drugiej osoby, tak? I dlatego mówię, że będzie to zaskoczenie bez względu na to, który ze scenariuszy dla Was, Wam odpowiada. No bo jeżeli wisielec reprezentuje kogoś, z kim nie byliście w kontakcie, no to zaskoczeniem będzie to, że nagle ta osoba po jakimś tam czasie nic tego, nic owego nagle się do Was odzywa, tak? Bo być może na początku nie będzie to zbyt jasne, dlaczego ta osoba się z Wami komunikuje. W drugim scenariuszu oczywiście zaskoczeniem będzie to, że ktoś, kto do tej pory nie uważał Waszego zdania, albo ktoś, kto ostentacyjnie Was ignorował i próbował właśnie być może Was kneblować cały czas, jeżeli chodziło na przykład o podejmowanie jakichś ważniejszych decyzji, nagle ta osoba się do Was zwraca i prosi Was o poradę albo o pomoc, albo po prostu no, tak jakby zmienia się nastawienie tej drugiej osoby i mam wrażenie, że na początku tak jakby ta osoba nie powie Wam wprost, czego od Was chce, tak? Tylko może zacząć robić takie trochę podchody do tego, żeby w końcu wyjawić, tak? O co tej osobie chodzi, ale tutaj po prostu na pewno będzie ten element zaskoczenia dla Was w każdym z tych scenariuszy i to będzie tak jakby, będzie miało to wpływ pozytywny na Was, bo zobaczycie tak jakby nastawienie tej drugiej osoby wobec Was będzie bardzo pozytywne. Mam wrażenie, że część z Was do tej pory albo od jakiegoś czasu nie doświadczała tego. I to będzie takie po prostu pogłaskanie trochę Waszego ego, tak? Że nagle czujecie się bardzo potrzebni, wręcz poszukiwani, tak? Ale w tym pozytywnym sensie tego słowa. Że być może w tej rutynie waszego życia codziennego czuliście się być może jak taki robot, że po prostu robiliście cały czas to samo, tak? I może nie tyle, że czuliście się niedoceniani, czy po prostu brakowało Wam uwagi ze strony innych osób, tylko po prostu tak jakby mam wrażenie, że przyda Wam się taka sytuacja, w której ktoś faktycznie będzie prosił Was o pomoc, o opinię, o poradę. Zanim przejdziemy sobie dalej, chciałabym zwrócić Waszą uwagę na kartę archetypu, jaki pojawił nam się dla Was na luty. Mamy tutaj kartę sędziego, kartę sędziowania. Dlatego mówię, że tutaj ktoś może Was prosić <laughs> początkowo o opinię w jakiejś sprawie, tak? Czyli, że załóżmy, że jesteście ekspertem w jakiejś dziedzinie i osoba, która tutaj się do Was zwraca, nie była w kontakcie albo Was ignorowała, ponieważ tak jakby w ogóle to, co ta osoba robiła, w ogóle nie miało nic wspólnego z tą dziedziną, w której Wy jesteście ekspertem.
Ale że teraz tej osobie pojawia się jakiś pomysł, albo po prostu ta osoba jest postawiona w takiej sytuacji, gdzie akurat ta sytuacja dzieje się w tejże właśnie dziedzinie, w której Wy jesteście ekspertem, dlatego ta osoba zwraca się konkretnie do Was. I tutaj Wy tak jakby jesteście postawieni na pozycji, w której ostatnie słowo należy do Was, że Wasza opinia się liczy i tutaj tak jakby jesteście postawieni na pozycji, w której tutaj absolutnie nie chcę nikomu nic sugerować, tak? Ale jeżeli ktoś Was, załóżmy, ignorował albo cały czas Was kneblował, tak? Żebyście się nie odzywali, bo się nie znacie, to tutaj tak jakby wszystko jest w Waszych rękach. O, na takiej zasadzie, tak? Czyli, że jeżeli macie ochotę pomóc, to pomożecie, jeżeli nie macie, to nie pomożecie. Tak jakby to, co Wy powiecie, ta osoba weźmie, tak? Ta osoba będzie musiała to zaakceptować, tak? Ta Wasza opinia, jaką Wy dacie, to będzie tak jakby wyrok dla tej osoby. I tutaj jest właśnie ta Wasza moc. I to ja absolutnie nie zachęcam nikogo do manipulacji, tylko po prostu chodzi o to, żebyście zdawali sobie sprawę z tego, że ta osoba w 100% polega na tym, co Wy tej osobie powiecie w związku z tym pomysłem, czyli że Wy jesteście postawieni właśnie na pozycji takiego sędziego. Oprócz karty archetypów z talii wyroczni mamy kartę o nazwie Leadership, czyli że jesteście właśnie takim liderem. I tutaj też fajnie, bo mamy tutaj niedźwiedzia polarnego i mamy gwiazdę polarną. I gwiazda nam się tutaj w tarocie też pokazała. Czyli że czymkolwiek się zajmujecie, to może być wasz zawód, to może być wasze hobby, jest to zdecydowanie coś, do czego macie smykałkę. Jest to coś, co tak naprawdę macie w jednym paluszku, tak? I tak jakby w momencie, kiedy tej osobie pojawia się ten pomysł, ta osoba bez wahania wie, że to wy jesteście tym kimś, do kogo powinna lub powinien się zwrócić. Więc ta sprawa będzie dotyczyła czegoś, gdzie w waszym gronie znajomych tylko wy na tym się znacie, więc jesteście tak jakby automatycznie jakby taką windą <laughs> wyniesieni na pozycję właśnie takiego lidera, tak? Wręcz takiej wyroczni w związku z tym pomysłem czy z tą sprawą, która się tutaj pojawia. No i teraz jedziemy dalej z tarotem. Po karcie gwiazdy mamy króla monet. To jest tak naprawdę połączenie z tym, co już powiedziałam, bo to jesteście wy <laughs> właśnie siedzący na tym tronie, bo wy oprócz tego, że macie wiedzę, możecie dać swoją ekspertyzę, to mam wrażenie, że również możecie mieć i narzędzia.
które będą potrzebne, żeby ten pomysł zrealizować. Czyli że chodzi nie tylko o Waszą opinię, ale też i o pracę. Dalej mamy cesarzową. Oczywiście u każdego z Was może się to rozwinąć w różny sposób, bo praca nie musi być fizyczna, chodzi po prostu o takie danie komuś przysługi, tak? Ktoś Was może poprosić o przysługę, najpierw o opinię, a później o przysługę, żebyście jednak coś zrobili. Dlatego mamy tą cesarzową, czyli że jest to energia produkcji czegoś, tak? Czy żebyście coś wyprodukowali, tak? W każdym znaczeniu tego słowa, bo u każdego oczywiście w czytaniu ogólnym to może oznaczać coś innego. W każdym razie ta osoba zwraca się do Was, po pierwsze, tak jakby pogłaska wasze ego, tak? Połechce wasze ego tym, że faktycznie przyzna, że jesteście ekspertem, że Wy się bardzo dobrze na czymś znacie, że Wasza opinia jest bardzo ważna i tak naprawdę przesądzi o tym, czy ten pomysł w ogóle zostanie zrealizowany, czy nie. Ale tak jakby właśnie tym drugim elementem, który nie będzie taki wprost powiedziany na samym początku, to jest to, że ta osoba chce, żebyście Wy to zrobili. Czyli, że nie tylko ta opinia, tylko też po prostu wykonanie pracy, tak? I automatycznie mamy 9 buław. To jest Wasza postawa, tak? Czyli, że po prostu postawa bardzo obronna. I teraz tak, u niektórych z Was może taka postawa się pojawić z uwagi na to, że ta osoba Was do tej pory kneblowała, tak? I w jakiś sposób mogliście się poczuć zranieni, być może nawet i nie jeden raz, przez zachowanie tej osoby wobec Was. I tutaj po prostu Wasze ego automatycznie zaczyna Was bronić i po prostu nie chcecie tego zrobić, tak? Tylko że to też mam wrażenie, że nie będziecie chcieli powiedzieć tego wprost. Ale jeżeli nie chodzi o to, te buławy również mogą pokazywać ilość obowiązków, jakie Wy już macie. Dlatego wydanie opinii na temat tego pomysłu nie byłoby tak jakby dla Was najmniejszym problemem, ale jeżeli chodzi o wykonanie pracy, no to już problem się pojawia, tak? Bo wykonanie pracy oczywiście wiąże się ze zużyciem własnej energii, z poświęceniem czasu, który moglibyście spędzić czy na wykonywaniu innej pracy, czy nawet i na spaniu, bez różnicy, wasz czas, tak? Na cokolwiek chcecie go sobie spożytkować, to możecie, ale tutaj ta energia 9 buław pokazuje nam, że to, co ta osoba będzie od Was chciała, spowoduje pewnego rodzaju zgrzyt w Was samych. Nie bardzo będziecie chcieli to zrobić.
Bez względu na to, jakie są Wasze powody. To, co ta osoba chce, żebyście zrobili, nie chodzi o to, że ta rzecz jest w jakiś sposób zła, że doprowadzi do czegoś złego, tak? Tylko tutaj po prostu chodzi o Waszą konkretną sytuację obecnie. Czy chodzi o sytuację w świecie fizycznym, że faktycznie nie macie czasu, żeby to zrobić, bo narzędzia są, tak? Ten król monet nam tutaj pokazuje. Czy po prostu chodzi o emocje, tak? No bo jeżeli ktoś do tej pory traktował Was jak wycieraczkę, czy po prostu zupełnie Was ignorował i tak jakby deptał to Wasze ego, no to dlaczego mielibyście na przykład spać 2 godziny mniej, żeby tak jakby dogodzić tej osobie i wykonać dla tej osoby pracę? Jeżeli faktycznie, no moglibyście sobie ten czas spożytkować na cokolwiek innego. Tutaj po prostu tak jakby pojawiają nam się takie rozterki typu, czy ja w ogóle chcę zrobić to dla tej osoby, czy nie. Tak jakby zastanawiacie się, jakie mogą być konsekwencje waszego wyboru, bez względu na to, czy powiecie tak, czy powiecie nie. To jest takie tak jakby rozważanie, jak sytuacja może się potoczyć dalej, ale też zdecydowanie bierzecie pod uwagę własne dobro w tej sytuacji, tak? Sytuacja nie pojawia nam się jakaś bardzo poważna akurat w tym przypadku, tylko to, co tutaj najbardziej nam się przebija, to jest fakt, że ta osoba tak jakby albo do tej pory nie brała pod uwagę waszego zdania, albo w ogóle się nie odzywała. Znienacka nagle jesteście stawiani na piedestale. Okazuje się, że tak jakby w gronie znajomych tej osoby wy jesteście jedynym człowiekiem, który może pomóc, wydać opinię, tak? I dodatkowo jeszcze być może to zrobić. Więc to są energie pozytywne, które faktycznie podniosą wasze samodowartościowanie, tak? Bo to jest coś, czego nie otrzymywaliście do tej pory, czy od tej osoby, czy ogólnie rzecz biorąc, w związku z, tak jakby z waszą profesją, że nie było to tak jakby doceniane i nie było to do tej pory potrzebne. Więc to są pozytywne aspekty całej sprawy i dzieje się to na początku, ale później tak jakby jak się właśnie okazuje, że no fajnie, wydaliście osąd, tak? No to teraz do <laughs> roboty. Powiem Wam tak. Też nie chciałabym tak jakby sugerować niczego, bo to wiadomo, u każdego może się sytuacja rozwinąć w inny sposób. Tylko tutaj tak jakby punktem krytycznym dla Was jest ten moment, kiedy wydajecie osąd. Bo tutaj macie tą moc, kiedy możecie wręcz powiedzieć tej osobie, że ten pomysł nie ma sensu, tak? I wtedy w ogóle tak jakby usuwacie nawet i tą prośbę o to, żebyście Wy to zrobili.
Więc tak naprawdę wszystko tutaj zależy od Waszej opinii, więc tutaj z tymi 9 buławami, jeżeli wydacie tak jakby pozytywną opinię odnośnie tego, no to później możecie pluć sobie w brodę, bo tak jakby będzie oczekiwanie, żebyście Wy wykonali ten projekt, a może tego nie chcecie. Ale tak czy siak, to jest po prostu tak jakby właśnie ten kluczowy moment, gdzie Wy macie tą moc, żeby wpłynąć na tą przyszłość. Ale ogólnie rzecz biorąc, jeżeli ktoś się z Wami skontaktuje z jakimś pomysłem, prosząc o ekspertyzę, to tutaj jest tak jakby od razu nie tyle ostrzeżenie, co informacja dla Was, że na tym nie będzie koniec, tak? Że ekspertyza jest bardzo ważna, Wasza opinia jest bardzo ważna, ale jeszcze dalej będą następne pytania czy następne prośby, czyli że tak jakby no, Wasza rola w całej tej sytuacji nie kończy się tylko na wydaniu opinii, ale będzie się też wiązać z co najmniej częściowym wykonaniem tej pracy, albo nawet jeżeli nie wykonanie pracy, to nawet i pożyczenie narzędzi na przykład, tak? Czy zorganizowanie narzędzi, bo macie na przykład jakieś wtyki, albo po prostu te narzędzia macie. Ok, zobaczymy sobie, jak ta sytuacja może rozwinąć się dalej. To już będzie w części rozszerzonej. To są te kolejne trzy karty z tarota. Oprócz tego będą informacje od Kruka. Kruk będzie rzucać światło na pewne sprawy, z których musicie zdawać sobie sprawę, masło maślane. W tej sytuacji rzeczy, które mogą nie do końca być oczywiste, ale mają tak jakby, ale grają ważną rolę w tej sytuacji. I oprócz tego będzie jeszcze dodatkowa iskierka z kolejnej talii kart wyroczni. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam, link podaję poniżej, a jeżeli nie, to pięknie dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na następne czytania.